No najcięższe są komentarze mitycznego brzasku. Chemiczne rzeczy, no oczywiście moje tutaj rzeczy. Dobra, ja zapiszę, bo się boję, że kurde, jak wrócę, to ich może nie być. W sensie serio, już taką mam paranoję lekką. Bo wiem, że zawsze odkładam tutaj tą zbroję właśnie z areny i zawsze jej nie ma, jak wracam. Ale to mija jakiś czas jednak, nie? Nie condition, tylko weightage. Dobra, jestem content.
My Red Room got its paint job from fighters like you. After you disembowel the next idiot, I want you to smear his blood all over the walls. <laughs>
Ich ekspresje na twarzy są cudowne, naprawdę, uwielbiam.
Next up is a dark elf. I've never seen him fight before, but he's got a bow as well as a sword, so be ready for a ranged attack.
A ja mam magię i farta. Także no. Dobra, lecimy na Szczecin. Liczymy, że walka będzie szybka, to wrócimy zaraz do Anvil. Bo w ogóle śmieszne jest to, że ten gość jakby... Okej, dobra, szybko zaedytowało. Bo wiem, że bardzo często w tych grach Bethesdy NPC fizycznie podróżują.
Good people of the Imperial City, welcome to the arena.
Czyli jeżeli ktoś mówi, że ej, dobra, idę tam, spotkamy się na miejscu, to ta postać faktycznie idzie i można ją spotkać po drodze.
Just look at the yellow team's dark elf.
Więc czasami trzeba poczekać, aż NPC dojdzie do miejsca.
You can see the murder in his eyes. Can the blue team's bloodletter even hope to survive? Let's find out.
Już możemy walczyć? Siup! Dobra, wyciągnął łuk. Haha, haha, haha. <laughs> Okej. Haha. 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 O, srebrne strzały. Gościu, ty wiesz, czego ja potrzebuję. Ej, dobrze, on mi teraz narobi strzały. Aaaa!
This is the part where you fall down and bleed to death.
Ty skurwolu! Ej, jak on mnie z równowagi wytrąca.
Take that!
Wiecie, co jest najśmieszniejsze?
Let's get this over with.
Good people, we have a winner!
Najśmieszniejsze jest to, że ludzie tam gówno widzieli.
All hail the combatant from the blue team!
Szkoda, że nie można zbierać takich rzeczy, bo wiem, że oni mają jakieś unikatowe... On ma krasnoludzki miecz w ogóle.
Victor from the blue team leaves the arena now and rest.
Więc dla mnie byłoby bailando sobie ten miecz wziąć, kurde bela.
You
I czy ja mam srebrne strzały, tylko jestem dzban? Mam. Niedużo, ale mam.
earned it.
Do walki z duchami to są jak w mordę strzelił. Ej, i zobaczcie, jak tutaj mi się mało... Wiadomo, no tam mniej ciosów przyjął. Ale jak tu mi się mało zepsuł miecz, a jak tamtej posiadłości mi się zniszczył. Nie jest lekko, kochani, nie jest lekko. Pyk. Lubię strasznie te dźwięki. Dzień dobry.
Good work, Bloodletter, or should I say Myrmidon. That's right, you've risen in rank. You know how it works. More blood, more gold. Here!
Okej. Dobra, oddam mi moje rzeczy. Ja tymczasem oddam szatę z areny. Ja się w ogóle ubiorę, bo jestem, przepraszam bardzo, roz-CJ-owany. Okej, jest, pyk. No, ładnie wyglądamy. Dobra, słuchajcie. Ja się bardzo cieszę, że mamy dom teraz, bo dom to jest bezpieczne miejsce, gdzie mogę odłożyć klamoty. A ostatnie wycieki w game devie? Sorry, że tak późno, ale dopiero teraz zauważyłem tę wiadomość. Wiesz co, no... Nie tyle w game devie, co Rockstar wiem, że miał bardzo dużo wycieków, bo inne firmy jako tako sobie radzą. Tam takie wycieki standardowe bym powiedział. Czyli, że ktoś tam gdzieś tam, wiesz, do opinii publicznej przekaże jakąś tam ploteczkę czy coś. A tutaj mówimy o naprawdę solidnych wyciekach, bo nawet trailer GTA 6 wyciekł przed premierą, dlatego Rockstar szybciej go opublikował. Insomniac? Pierwsze słyszę, że w ogóle jakiekolwiek ploty, ten wycieki. Ja tylko słyszałem, że Insomniac na razie nic nie robi i w ogóle nie wiadomo, czy będą jakiekolwiek gry robili nowe. Jedynie są ploteczki o Detroit Become Human 2, z tego co słyszałem. Znaczy wiesz co, to, że ktoś napisał, to też nie jest pewniak, nie? Warto to zweryfikować, bo w przypadku Rockstara mówimy naprawdę o faktycznych plikach, które teraz hulają po necie i tam jest kod źródłowy GTA 5. Jak też jest dużo dokumentacji odnośnie, tak jak mówiłem, tego, że miała być produkcja gry Bully 2, tego, że miała być produkcja gry Agent, czy tam Agent, zależy jak kto woli po polsku czy po angielsku, że było w planach GTA Tokio na PlayStation 2, że do GTA 5 było planowane aż 8 DLC fabularnych nawet, a nie wyszło żadne.
Więc to są faktyczne pliki. A to, że wiesz, ktoś na przykład powiedział, że a dobra, no my
What is it?
You've got my ear. Let's hear it.
robimy to, a nic nie wyszło, to nie powiedziałbym, że to jest wyciek.
Hello.
Ja nie słyszałem w sumie nic o wycieku, jeżeli chodzi o Insomniac.
I've been trying to the Empire. It's a lot to take in.
Ty tu siedzisz, czy...
I've never read that. Been meaning to pick it up, though.
Moim pokazuje, że...
Perhaps I can read you're finished.
Aha, pokazuje mi, że on tutaj będzie, po prostu ogólnie w lokacji.
So long.
On gdzieś tu pewnie siedzi.
What do you do?
Any new books you've been reading?
Hello there.
I was given the legendary Scourge.
Albo nawet tu jeszcze nie dotarł nawet.
I don't know what you think.
Także no nie wiem, ja nic nie słyszałem. Ja słyszałem tylko właśnie, że coś tam podobno Detroit Become Human 2, a tak to się ludzie zastanawiają, czy w ogóle Insomniac będzie gry robić, bo no chyba za dużo już nie mogą nowego pokazać, że tak powiem. Raczej będą to kolejne gry na bardzo podobnym schemacie, co i wszystkie gry.
I'm ready. I was half expecting you not to show up. Are you ready to go to the manor?
Tak, jestem ready, mój kolego.
Then let's get this over with. I don't relish the thought of spending too long inside of the manor. Follow me.
Gość widać, że mocno jest zesrany. Ja tą kamerkę będę musiał obniżyć faktycznie, bo ona jest za wysoko. W sensie to jest za dużo tej bieli nade mną, przez to ten balans bieli jest taki sobie. Jakby to było na przykład tak, to już by było lepiej, nie? Na pewno nie jest to dużo lepiej, ale i tak jest troszeczkę lepiej.
What?
Bo monitora nie chcę za bardzo opuszczać, bo ja mam kamerkę na monitorze przyczepioną etc., etc., więc to takie no... Nie wiem. Za rzadko teraz stream odpalam, żeby wiedzieć, jak się mój setup zmienił. Od ostatniego streama to nie wiem, może tylko przesunąłem myszkę trochę w inne miejsce i wyprałem podkładkę. Tyle.
Hello there.
General Kenobi! Zawsze kusi. Zawsze kusi, przepraszam. Dobra, my mamy się spotkać w posiadłości, ale pytanie, w posiadłości, w posiadłości? A to on ma mnie eskortować, czy ja jego? Przepraszam bardzo. Ty tak trochę z dupy strony się za to zabierasz, chłopie, widzę. Dlatego mi się nie podoba to, że w Oblivionie klikniemy coś i się podświetla postać, zamkniemy tyldę, otworzymy. Okej, jest dalej. A tego nie było. Bo to strasznie robi robotę, słuchajcie. Nawet w Skyrimie tego domyślnie nie było, na modach to dodali. Bo w ten sposób, jak na przykład on się zgubi, to mogę wpisać move to player I go od razu teleportuje do mnie, więc ja mogę iść pod posiadłość już, nie czekając, że tak powiem, na niego, bo jak on się wlecze, mimo tego, że ja mam ciężką zbroję i jestem spowolniony przez nią, to tylko robię pyk, pyk, pyk i chłop już jest bliżej mnie. Więc nie musimy tyle czekać. Mega fajna sprawa, polecam. Przewaga grania na pececie. Zanim ktoś zapyta, nie potrzebny jeszcze komend do Starfielda. <laughs> Wiem, że w ogóle właśnie Bethesda mega fajne zagranie zrobiła, to znaczy zagrała w otwarte karty i powiedziała, jakie są plany rozwoju na Starfielda na 2024. To znaczy, że tam wyjdą jakieś tam update'y, już DLC jest w planach pierwsze. W sumie podoba mi się to, że zamiast czekać nie wiadomo ile na jakieś konkrety, mamy już takie pierwsze wstępne info. Myślę, że to jest miła rzecz. Myślę, że to jest miła rzecz, ponieważ jakby, no nie ukrywajmy, gra jest w porządku. I to jest, kurwa, typowy syndrom każdej gry Bethesdy. Gra jest w porządku. Wiadomo, nie jest to poziom legendy Skyrima, tak? Ale przede wszystkim Oblivion, Skyrim, te gry też są dobre. Mam wrażenie, że one na premiery były lepsze niż Starfield na dzień dobry, aczkolwiek one po latach kwitną.
Okay, you lead from here. Hopefully we can make it to the basement without too much fighting.
Dobra, gościu, jesteś postacią z questa. Dobrze. Chłopie, nie dość, że mi stoisz na drodze do lutowania rzeczy, to jeszcze nie pomagasz w ogóle. Jesteś taki frajer pompka. Idźmy do piwnicy od razu, będzie szybciej. On tu jest? Możesz, przepraszam, ruszyć dupę. Dobra, chodźmy szybciutko. No nie, no ja to dopiero co ich powybijałem wszystkich w cholerę. No pomożesz mi, przepraszam, czy nie, bo ty gówno tu robisz, widzę w tym momencie.
Jeszcze te duchy mu nic nie robią oczywiście. Typowy syndrom pomagiera mu się włączył. Kurde, myślałem, że się załadowało to, co liczyłem, że się załaduje, czyli że te duchy będą do siebie strzelać. Kapusta, cokolwiek. O, bratwursty. Dramat, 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 dramat. Nie wiem, po co ja go wziąłem ze sobą. No serca Dedry jeść nie będę na razie. Ej, dobra, mam w sumie srebrne strzały teraz. O to mi najbardziej chodziło, żeby one przyszły tutaj do mnie. No ty kurwa śmieciu! Ty jebany śmieciu. A co u mnie? Tak jak mówiłem, no szybciutko święta zleciały, bo jutro do roboty, więc wróciłem do domku wczoraj już. Dzisiaj luźny wieczór, więc jest streamek właśnie tak jak widać. I co, no jutro do roboty, stety, niestety, czy się chce, czy się nie chce. Nie chce się oczywiście. Ale tak jak mówiłem, no po nowym roku mam tydzień wolnego, bo lecę sobie do Hiszpanii. Także spoko. Ty jesteś w ogóle kurwa śmieciem najgorszym.
Lead on.
Jesteś do niczego niepotrzebny po prostu.
Did you hear a noise?
Tak, twoja stara pierdła w piwnicy. Ja nie wiem, po co w ogóle on ze mną idzie, skoro jest do niczego niepotrzebny.
Dobra, zobaczmy. Na szczęście jest w środku tutaj pusto. Chociaż nie spodziewałbym się, że ten stan się utrzyma, kiedy będziemy chcieli rozpieczętować te drzwi. Miejmy nadzieję, że to potrwa szybko. Otwieraj to i wynoś się, bo jesteś bezużyteczny. Najgorszy giermek, jakiego miałem, naprawdę. Hopę, trochę to trwa. Tak, gość otworzył drzwi, ale się zesrał ze strachu. Więc my otwieramy resztę. W ogóle mega fajny mechanizm. Tutaj mamy komorę dla nekromanty, także to jest kolejny atut tego mieszkania. To mnie życia w ogóle bardzo ładny moim zdaniem. Tak, jest szkielet. O! Jest szkielet Lorgena, także mi bardzo miło. Czy tutaj mogę coś ciekawego przeszukać w sumie w międzyczasie? Nie to, tylko to miało być, tak, tutaj. To jest jakiś stary grzyb. O, healing potion. O, dzień dobry, dziękuję. Jednak opłacało się kupić ten dom. Jednak się opłacało. Czy coś tutaj w trumnie? Nie bardzo, bo jakby ktoś też w ogóle nie strzelił, no gość podpierdzielał generalnie trupy.
I am Lorgren Benifrus, and I desire the chance to atone for my sins.
Mhm.
The things I've done to the people of Anvil, the horrible, unspeakable acts I've committed, demand repentance. Garahil was justified. Slaying me was the only way to stop the madness. I have accepted that fate.
Now, so I may make my final peace with the Nine, please rejoin my hand to my body.
Tak. No, świetny pomysł, ale co mamy lepszego do roboty, jakby nie ukrywajmy.
Only then, when I am complete, will this eternal nightmare end.
Dobra, moi drodzy. Raczej się każdy spodziewa, jaki będzie efekt tego.
It never fails to amuse me how easy mortal man is to manipulate. You've assisted me in completing the very thing Carahil's cabal sought to prevent all those years ago. My ascension to immortality.
Jezusie.
Last time I clashed with mortals, I underestimated their power. I shall not repeat that mistake twice.
Już?
I live again. <laughs>
O, w dupę toż to pan Mirosław. No, blisko już. Elegancja Francja. Uff, nie było to łatwe. Właśnie. Z destrukcją jego cała rezydencja została wyleczona z tej klątwy. Także moi drodzy, mamy kostur. Jest ciężki, ale jest cenny jak cholera. Mamy cenne składniki. Jego ciało się w ogóle tutaj topi. Jego ciało jest tutaj. Więc ja sobie zrobię tak ładnie, że ja sobie wezmę to ciało, słuchajcie. Mogę zrobić taki numer? Pyk. No nie mogę. Myślałem, że będę cwany. Ale dam radę go przenieść na ołtarz z powrotem. Bo jak nie my, to kto? O, o, o.
Dobra. Teraz go tutaj ładnie ułożyć. No i kurde bela, jakby tutaj nic się nie stało, panie Lorgen, żeśmy zaczęli chyba ze złej pięty tutaj skakać do siebie. Teraz jesteśmy sąsiadami w ogóle. Ja bym nas traktował wręcz jako braci, nawet nie jako sąsiadów. Siup i siup. Troszeczkę cię ściągnę jeszcze w dół tutaj, bo mam wrażenie, że za wysoko leżysz lekko. O! No i elegancja Francja, moi drodzy. Ten, co teraz tutaj leży ślicznie. My żeśmy sobie go pokonali. Mamy teraz sobie Hawirę. I wiecie, co jest najfajniejsze? Wiem, zrobiłem nowego save'a zamiast starego. Najfajniejsze jest to, że teraz możemy sobie stąd spokojnie wyjść. Bo teraz możemy to otworzyć my. Już nie potrzeba tamtego dziada. Także mega super. Dwa, że możemy tu wejść do tej piwnicy w każdym momencie, kiedy nam się zechce. Już bez walki z duchami i oczywiście z liczem. No jakby ktoś nie wiedział, Lorgen zamienił się w licza. To jest takie marzenie każdego nekromanty. Swoją drogą jest mega fajny mod do Skyrima właśnie, to nazywa się Undeath. Jeżeli ktoś by chciał spróbować właśnie stać się takim liczem, polecam, bardzo fajna zabawa. A dwa, że klątwa została zniesiona. Cały dom wrócił do stanu normalności. Więc moi drodzy, już nie musimy się martwić o nic w tym domu, jeżeli chodzi o jakieś tam ataki duchów, zjaw, upiorów, etc. Mamy sobie teraz tutaj, wiecie, piwniczkę z winami, szafeczki. Co prawda jeszcze są tutaj trupy. Wkurza mnie to, że właśnie Bethesda nie przeniosła jednej funkcji z Morrowinda. Pamiętacie w Morrowindzie, jak się przeszukiwało zwłoki, była opcja usuń zwłoki i ona była świetna. Także tak, dom naprawiony, wygląda teraz ładnie. Mamy tutaj wszystkie duperele, jakich moglibyśmy sobie zażyczyć. Także mega, mega fajnie. I co? Ja bym w takim razie się zdrzemnął z godzinkę, żeby sobie odzyskać wszystkie współczynniki, czy tam zdrowie i w ogóle. Boom! Zdrzemnęliśmy się, nie ma upiorów, także mega. Ale co jest najważniejsze, to jest nasz dom. To znaczy, że ta skrzynia, w której są drewniaki i pędzel, możemy sobie przełożyć. Clocks. Paintbrush, proszę. I mam skrzynkę, w której mogę trzymać wszystko.
I to jest cudowne, bo ja teraz mogę trzymać wszystkie tutaj rzeczy, które na przykład są te właśnie te rzeczy Ernesta, te rzeczy Heinricha, tutaj ten Kiry Spinarusa, tutaj ten kaptur Rangera, co tam jeszcze? Rzeczy alchemiczne w sobie mogę trzymać, bo jakoś alchemikiem nie jestem, a kiedyś może się przydadzą. Składniki alchemiczne może niekoniecznie bym chciał odkładać, bo to jednak zawsze warto mieć przy sobie, zawsze można coś zjeść. Komentarze mitycznego brzasku definitywnie po jednej sztuce każdych odłożyć. I co? No i kurde, dupek pokonany, moi drodzy. Od razu, <clears throat> przepraszam, jesteśmy lżejsi dużo. No i mamy to. Żeby było ładniej, naprawiły się mury przed tym domem. No ten co prawda taki już jest, niedokończony, ale naprawiły się mury. Naprawiły się drzewka. Rośnie trawa z powrotem za naszym domem. Teraz to jest nasz dom, już przypomnę tak, tylko jeszcze w gwoli ścisłości kupiliśmy go. No tu jest taka dziurka, żeby nie trzeba było iść do bramki. Tak, krzaczki porosły ładnie, tutaj nie ma już pajęczyn, zabitych dech, pękniętych szyb. No! O, przepraszam. Grałem do pierwszej Baldura. <laughs> Jest ładnie. Także możemy wrócić teraz do tego chłopa i się pochwalić w sumie naszym osiągnięciem, bo to jest tak naprawdę nie lada osiągnięcie. Wyleczyliśmy klątwę z całego domu.
Hello! I'm Hasafil, Heinrich Oakenhall's wife.
Hello!
I'm not sure where he went, but I would ask. Be seeing you.
Ej, to jest żona tego Heinricha i mamy jego rzeczy z tamtego gangu Syren. Pamiętam cały czas. Przepraszam, mi ziewanie wzięło.
I'm afraid I have very little information. It appears that you got all of them. We never found evidence of any other members. Nice work.
Właśnie mówię, szkoda, że nie mogę innym dać tych rzeczy, co odzyskałem.
You're sharp for an adventurer. If you ever decide to retire, I'm sure the Amber City Watch would love
Tak, jak pójdę na emeryturę jako poszukiwać przygód, to pójdę do Straży Miejskiej, no. Nie paznokieć jak coś. Ale skóra mi strasznie tak zgrubła. Mnie strasznie wkurwia w dotyku. Dlatego chciałem się jej pozbyć bardzo.
What is it?
Gdzie jesteś? Tutaj.
I'm sorry for running away like that, but fear got the best of me.
No, tak wyglądasz.
I'm glad you talked me into coming with you. Now that the curse has been lifted, I feel like I've taken care of my family's unfinished business.
No i elegancko, gościu.
Excellent work, my friend. May the manor give you many years of happiness. I'm now off to the Imperial City once more. Farewell.
No i git.
Hello.
Hello.
I'm listening, please.
O. Nie. W sensie w Baldurze czy w Oblivionie? Bo w Baldurze nie. Ale też proszę bez spoilerów, bo raz, że gra jest tak ogromna, że na pewno jeszcze dużo mam do odkrycia. A dwa, że jeszcze nie skończyłem fabuły całej. A w Oblivionie to tak, kiedyś byłem, ale teraz nie jestem. Dobra, zebrałem sobie dynię. Teraz cholera się zastanawiam. Bo nie będę ukrywać, żeby pchać wątek główny, mamy trochę za niską fabułę.
Afternoon.
Znaczy, za niski level.